Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj taki filmik, który będzie tylko uzupełnieniem recki pisanej, a nie samą w sobie wideo recką, więc tylko pokażę Wam pokrótce ten nożyk. To jest oczywiście ColdSteel Code 4, nowość z tego roku, a w zasadzie jest to troszeczkę zmieniony model, który od dawna jest w produkcji, czyli Recon. Pudełko, wiadomo. Po pierwsze, klipsik. Cold Steel dodaje dwa klipsy dla praworęcznych i dla leworęcznych. Ok, to jest to. Zobaczcie sobie, jak ten nożyk wygląda z bliska. Hops, tutaj to, o czym pisałem w recenzji, niech wyostrzy. O, ta końcówka u mnie tego klipsa jest troszeczkę tak jakby zaostrzona, nie wiem, czy to widać, i wypolerowana. Mariachi tutaj mi troszeczkę i odgięta trochę. Klips, rękojeść, jak widać, nóż był używany, a rękojeść na tej aluminiowej rękojeści nie widać zbytnio żadnych śladów, co jest na pewno fajne. Dobra, otwieramy, nóż chodzi bardzo dobrze, można otworzyć tak, można otworzyć tak, z kciuka bez żadnego ruchu nadgarstka. Tak mniej więcej leży w łapie z tej strony. Z tej strony te rzeczy, o których pisałem, czyli napisy. Halo, halo, o, widzicie? Schodzą niestety, tutaj już powoli tego jeszcze nie widać, ale o, S, E i L też powoli zaczynają schodzić. Rysy. Tak to wygląda. Tutaj nie będzie widać. No nie do końca widać te rysy, ale coś tam jest. Dobra, no chyba tyle. Taki poglądowy tylko filmik, żebyście sobie zobaczyli, jak to w ręce wygląda. Jeżeli chodzi o zamykanie, no to jeżeli naciśniemy tutaj na samą końcówkę, to chodzi bardzo dobrze. Jeżeli naciśniemy tu na początek, to ciężej. No ja otwieram sobie tak. Zamykam, znaczy otwieram blokadę, zamykam nóż. Tak, hops, to idzie wtedy bardzo, bardzo lekko. ColdSteel Code 4. Jak chcecie coś więcej się dowiedzieć, to zapraszam do przeczytania recenzji. Na razie.